<laughs> I cześć, siemano, z tej strony Marcel i jest ze mną Seweryn.
O, witam.
Raczej nie umiem wygadać, bo gadaliśmy za dużo z Sewerynem. <laughs> Tak, te...
Widzisz ich? O, stąd tam, dwójka jest tam.
Ping mi spada, na szczęście.
Dostał? O nie! Brawo.
Dobra, jest. Uff. Przez chwilę miał...
Patrz, patrz.
Tak, teraz będzie nucił tą muzykę. <laughs>
No co?
Muszę ją zmienić. O, zapomniałem o tym przejściu tutaj.
Nie, kurde, jest u góry.
U góry?
U góry tam jest. Nie wiem, jak tam przeszedł, ale...
Nie, bo tam masz inne przejście, wiesz?
O, już na dół przeszedł. 51 dostał. Dwóch.
Dobra, to ja sobie zostanę tutaj.
Słyszysz go nawet, jak przeładowuje.
Niby tak. Martwi mnie trochę, że dzisiaj coś mi tak szwankuje internet.
Podejdź, kurde. Patrz, plantuje, plantuje.
Widzę, ja wiem, słyszę.
Brawo.
MP7. A w sumie oni przegrali tamtą rundę, to nie będą mieli dobrych broni.
Jak teraz Galiforsa.
Co ja tak powoli szedłem. <laughs> Nie podoba mi się to, że coś z internetem dzisiaj jest nie tak. Trochę za duży ping czasami mi skacze.
Nie, to nie jest nikt, myślałem. Ale dostał.
No i dobrze, o to chodzi właśnie.
Panie.
Oni mają dostawać.
Aj. Drugi 30 w jednym. Na dole jest. Brawo.
Już nie.
No, SG weź.
SG.
Prawie jak twoje.
<laughs> Prawie. <laughs> Moje ze Star Trekiem. Powie ci prawie.
A to nie było ze StatTrakiem?
No ja mam ze Star Trekiem. Ponad 5000 kili na pewno.
Nie widzisz, no.
Ja jeszcze tylko kosa ze Star Trekiem, AUG ze Star Trekiem. I będzie pięknie. A WP ze Star Trekiem. Te moje wymagania są piękne, prawda?
No, skąd, no?
Aha.
Ach, tej góry nie widać nikogo, no. Tutaj po lewej stronie był góry.
Mhm.
Totalnie go nie widać.
Ale stąd czy nie?
Nie, po lewej tutaj u góry tam, wiesz.
A dobra, wiem, o co ci chodzi. Ale nie wiem, czy jest przypadek, czy on nie może przejść tędy.
Tamtej pozycji nie widać nikogo. Nie, będzie tam. Plantuję.
Jeszcze jeden.
Wiem.
Pewnie na dole jest. Brawo. Mówiłem.
Polubiłem tą mapę, bo mi się na niej fajnie gra, lepiej niż na tym krecie. Więc ja mówię, na jakim krecie? Nie wiem, jak nazwać tamtą mapę. <laughs> Nie wiem, jak ją wymówić. Bardzo dobre. Dobra, nie mogą przeczuwać, że ja będę teraz na górze znowu.
Idę ja podchodzę.
To lepiej ja tam nie idę, na tą górę. Tutaj może mnie zaskoczyć z tej strony. Więc sobie stanę tak. Jak tylko jak mnie zaskoczy znowu z tej, to mam też przewalone. Jak tu stanąć?
U mnie są.
U ciebie? We dwójkę?
Nie, koło mnie jakby przychodzili, nade mną.
Aha.
Nie, u góry są.
Dobra. Sobie poczekam teraz tutaj. Dobrze.
Drugi po prawej jest.
Schowa się, schowa się.
Nie, od razu, od razu, od razu. Brawo.
A, dobra. Chcesz emkę, czy nie chcesz?
Dawaj, rzucaj mi M-kę. Ale mogłeś kałacha wziąć.
Uuu. <laughs>
Mogłeś kałacha wziąć tego. Był lepszą bronią niż M-ka.
Wiem. Ale myślałem, że wolisz emkę. <laughs>
A ci tam wybuchnie? Nie, no kurwa, daleko. Chujowo. Są 26 jakim...
A w ogóle te mapy turniejowe, co my graliśmy, to jakoś tak nie podoba mi się za bardzo ta mapa. Czy inaczej.
Nie.
Ja chciałem po prostu killa zdobyć, a nie wiedziałem, jak mam wyskoczyć i obawiałem się, że zginę. Jak wiesz. No. Za bardzo mi się nie podoba mi się za bardzo ta mapa tam, gdzie jest to boisko.
Nie zginąłeś tak, jak myślałeś.
Z tego względu, że ona jest po prostu na...
No.
Ona jest fajna, ale nie podoba mi się to, że jest na te... Nie na podkładanie bomb, tylko na te. No i masz. Zostało coś. Nie, nic nie zostało. Szkoda.
Dwóch
Przeczuwałem, że jeden tam będzie.
stron. Ja wiedziałem, właśnie o tym wiedziałem, że on tam jest, tylko drugiego...
I drugi było od tamtej strony, bo widziałem przez ułamek sekundy.
Tak, ja właśnie o to mi chodziło. Ciężko tutaj
<clears throat> Dobra, to jest ostatnia runda po stronie CT.
nikogo...
Także trzeba to wygrać.
No kurwa! Typa nie widać! On mnie widzi, kurza, ja go nie widzę, no hit. No i to ten był właśnie.
Jeszcze przy mojego skina.
Tylko jego nogi.
Aha, tu jest paka.
Podejdzie tutaj, musi podejść. Brawo.
Fajnie.
Lepiej Potero będzie.
Mam nadzieję. Mi się na tej mapie fajnie gra. I tak szczerze, wolałbym, żeby ją zostawili na stałe i żeby przywrócili Rialto.
Wolałbym kurde kobla na drugiej stronie.
<laughs> Też prawda.
Auta ma. Tyle wiem.
Aha. I pudło. Tylko że z tym skautem to on nie trafi. Raczej. Aha.
Auta ma.
Aha, i gdzie jest paka, ja się pytam.
Tutaj leży. Albo zleciała no tu.
Nie, tu paki nie ma.
No tutaj, a tutaj mój tag, myślałem, że tak.
Aha, ja modem jeszcze 23 w jednym. <laughs> To jeszcze lepiej.
Naprawdę, no tutaj z góry to wszystko widać, z dołu chuja widać. Z dołu nie wiesz, gdzie jest typ. Ja muszę zrobić.
No i jak on to zrobi, że on do razu daje głowę taką, no przecież bez jaj już. No przecież 65 w 3 on ma.
Drugi ma 35 HP. Na hita jest.
Jest mniej więcej?
Góra? Może zmienię pozycję?
Tutaj będzie. Słyszałem go. Nie! Kurde, co jest? Nie raz.
Ile mu dałeś?
Nie trafiłem go.
Aha.
Skupanie szybko Nie o to właśnie mi chodziło. Ja mam kasat, nie ma. Dobra, leży jeden.
Jeszcze jeden. Ja bym cię prosił, żebyś nie doprowadził mnie do zawału.
Będzie po lewej pewnie. Albo u góry.
Widzę go.
Gdzie jest?
Tam, z tamtej strony.
Dobra, jest, masz MK. Chodź po MK. Pierwsze.
A wolałem już mojego MP5. Znaczy moją MP5.
Najgorsza jest.
MP5? Co ty?
Tak. Auk. Celowany już. Tam gdzie zawsze jest.
Ja tylko patrzę jeszcze, czy nie ma tu drugiego.
Po lewej pewnie będzie. Plecy, plecy, plecy masz, plecy! Słuchaj, co ja ci mówię.
To ja usłyszałem już, ale
Masz go ładnie.
jeszcze ten jeden. Ewidentnie ma po stronie CT tak jest.
Widziałeś go?
Nie.
O nie, dostał 65. Masz go na strzała.
Gdzie on jest? Gdzie?
Tam, gdzie zawsze po lewej, tam widzisz, tam gdzie patrzy się. Bardzo dobrze. On tam tylko jest praktycznie, no.
Dobra. Nie mamy porażki przynajmniej. Ale mapa dla mnie strasznie po CT. Łatwiej się gra po stronie tej.
Zero też by dało się na luziku.
Przynajmniej dla mnie. Coś zależy, na jakiego przeciwnika trafisz.
Już tutaj jeden widziałem.
Jeden leży. Jeszcze jeden nam zostaje. Ten, co tutaj zawsze się kryje, to już zdjęty, a to drugi to nie wiem. Może być wszystko. Skąd? Tyły mam.
Widzę, widzę, widzę.
Chodź, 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 bo masz pakę. Chodź. Ja cię fleszuję.
Po co go tam już nie ma?
No i nice.
Jest zwycięstwo.
Jakie rangi to były jeszcze? Także zostawiacie łapki w górę, komentarze, subskrypcje, kto jest nowy. Widzimy się w następnym odcinku. A rangi, jeśli chodzi o te turnieje, to pewnie jakieś goldziki może będzie. Także do następnego.